No dobra, nagrywa się. I dobrze. Karol, będziesz na odcinku.
Ja też.
Tak?
Tak. Boże, czemu mi tak klatkuje? Przestań! dwadzieścia F P S-ów to nie jest zbyt dużo. Ja pitole.
Ja zabieram wszystko z kwatery arcymaga. Będę robił potiony.
A ty jesteś w tym? W Akademii Magów?
Tak. Przeszedłem ją całą. Wszystkie questy.
A. Ja też. Wcześniej. Idę do Mrocznego Bractwa. Ty wiesz, jak w Mrocznym Bractwie się ten? Zapisać?
Co?
A w Skyrima można grać online?
Nie wiem.
Nie.
To jest R P G.
To jest piąta...
Czekaj, ja idę do Wichrowego Tronu, bo muszę się zapisać do Mrocznego Bractwa.
Przywrócenie życia. I siu, przywrócenie życia.
Boże, tu będzie ten... Czekaj, awansuję się troszkę.
O Boże, ale słabo. Mm, to może wezmę premię do kowalstwa.
Mm, dobra, magia.
Nie, premię do handlu.
Paweł, ile ty masz to przegrane?
Ja z ponad dwieście godzin.
Na serio, to jest takie fajne?
No, to jest mega.
I przez tyle czasu nie ma, nadal masz coś tam do roboty?
No mniej więcej. No, dla, znaczy, tak nie za bardzo.
Są questy poboczne.
Tak nie za bardzo, dlatego już ściągam mody, bo ich jest mnóstwo. O, trzeci poziom, jak miło.
A za ile ty to kupowałeś?
Alchemia wzrasta do trzydziestu.
Y, Ja, z, znaczy to ja kupiłem w dniu premiery za jakieś ponad sto złotych.
To jest piąta część?
No. E, jeszcze jest takie jakby szósta, znaczy nie wiem, czy to się zaliczy do szóstej.
Jest.
Ale to jest The Elder Scrolls Online, czyli grasz online. Tylko że to trzeba płacić jak w wocie. Co miesiąc. Więc nie kupiłem. Dobra, z nimi wolę nie zadzierać, oni są jacyś walnięci.
Premia do ciężkiego pancerza.
A Paweł, a kiedy to wyszło?
To w dwa tysiące jedenastym.
Na serio? Skyrim?
No.
No.
To kiedy wyszła pierwsza część?
O, stary! To przed dwutysięcznym wyszło.
Na serio to jest taka stara gra?
No. Pierwsza część.
A dlaczego już jej nie robią?
Robią.
Niewidzialność korzeń na jaru.
Robią. Teraz wyszedł Fallout cztery, bo to jest od tych samych twórców. Zrobili Fallouta czwórkę i teraz ten. I teraz biorą się za The Elder Scrolls. Boże, nie ścinaj mnie. Przestań.
Bóg cię ścina.
No, przykro mi.
Alchemia mi wzrosła.
Tu, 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 tu. To fajnie.
Trochę bez sensu. A miałeś, grałeś w czwórkę?
Co bez sensu. W czwórkę?
Mhm.
Oczywiście. W trójkę też.
A w dwójkę?
W dwójkę nie. W jedynkę też nie.
A...
Stary, to ma jak pierwszy Doom grafika jedynka. I dwójka.
No, a...
Ale dwójka ma ten. Się zalicza do jednych z największych tych otwartych światów w historii. Walić to, że po całym kurde Tamriel możesz chodzić w jedynce. To dwójka ma największą.
A ty masz trójkę i czwórkę, czy...
Tak.
Need a ride?
A po ile kosztowały?
Oj, tanio jakoś.
Where do you want to go?
Ale trójka jest mega droga, yy, znaczy trudna. Samotnie wichrowy tron.
A te gry są na Steamie, czy nie?
Time and back, and we'll be off.
Tak.
Trójka i cz...
Znaczy tylko Skyrim jest na Steamie. Znaczy... No tak, a dobra.
I can take you to any of the whole capital.
No trójka i czwórka jest?
Ever been to Windhelm?
Yy, znaczy jak go, ją kupisz normalnie, no to nie jest, ale możesz ją kupić.
Oldest city in Skyrim by some. They say the big old palace there was built by Yeast.
Jak kupisz na Steamie. Z euro jakieś kilka.
Premia do zniszczenia. Siup.
Na serio? To mogę
Mhm.
Siup.
sobie kupić.
Dobra, wichrowy tron.
To ja wezmę premia do przywołania. Siup. A to jeszcze sobie jednego walnę.
A ja jeszcze mam grę ten.
I jeszcze siup, odporność na truciznę.
It's no secret the Aretino boy is doing some ritual, trying to call the Dark Brotherhood.
Star Wars The Old Republic. To online. Bo Kotor się nie liczy. No, po rozmowie z Aventusem Aretino idę do niego.
Voices. All day long. Do you have any idea how
Rysiu, to ty w końcu jesteś w tym? Jesteś w... Jak to oni mieli? Mrocznym Bractwie?
Nie, w żadnym nie jestem.
Okej.
You come here where you're not wanted.
A co?
You eat our food, you pollute our city with your stink, and you refuse to
Nic, ja właśnie się do nich zapisuję. Bo jak
To
help the
skończysz ich
ja chcę
struggle.
kampanię, to...
pozbierać teraz książki z magią.
A. Jak, bo jak się ten... Wykonasz wszystkie misje w tych...
Then it's true. You're the one who said.
W Mrocznym Bractwie, to tam mega dużo hajsu dostajesz.
Tak? Ile?
No, z jakiejś... Nie wiem, z trzydzieści tysięcy?
Die, Droa, die!
Hmm. Znośnie.
Sweet mother, sweet mother, send your child unto me, for the sins of the unworthy must be.
Ja nie jestem pewien dokładnie. A jak ich zniszczysz, to dostajesz dwa.
You come and... It worked! I knew you'd come! I just knew it!
A wiesz, że mi tutaj w akademii smok przyleciał normalnie, no nie?
Did the Black Sacrament over and over with the body and the
Tak?
No.
things, and then you came!
Parował mi tu, ja go zabiłem.
An assassin from the Dark Brotherhood!
A wiem, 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 miałem parę razy tak. No.
You don't need to say anything.
Ja już mam smoczek dusz.
There's no need. You're here, so I know you'll accept my contract.
Sześć.
The headmistress. So I ran away and came home and performed the Black Sacrament. Now you're here, and you can kill Grelod the Kind!
Ale nie, nieugięta siła i tak jest najlepsza.
No dobra, teraz trzeba iść do pękniny.
Mam jeszcze rozbrojenie.
Zabić Grelod.
Mordo. Masz rozbrojenie?
Rozbroj. Ja?
No.
Nie, dopiero co zacząłem, nie? Grać.
Ale nie, krzyk.
A krzyk, nie.
Nie masz? Przecież na...
Znaczy nie, bo ja na razie nie poszedłem ten, główną fabułą na razie.
Aha, bo to od początku zacząłeś.
Mhm. Nie chce mi się iść tam do Jarla. Tego Jarla Białej Grani nie lubię strasznie. Ale bardziej nie lubię tego. Z Wichrowego Tronu.
A właśnie, gdzie jest ta Akademia w- w- Walki?
A, yy, to jest w samo, yy, w tym, w Białej Grani.
A few seconds for my supper is all I ask.
Tak? A nie w Mark
No, wchodzisz koło, ta, jest takie drzewo, nie? I tam jest taka jakby łódka przewrócona. No tam.
I tam jest co?
No, ci Akademia to. Oni się jakoś nazywali.
Wojownika?
Towarzysze, o.
Koło Smoczej Przystani?
Mhm.
Czy na Białej Grani obok?
W Białej Grani od razu wchodzisz w Białą Grań.
Wy?
No i tam jest takie drzewo, nie? W Białej Grani w tym mieście.
No dobra, no to pójdę.
I obok tego jest taka łódka przewrócona jakby, nie?
A jeszcze rzeczy muszę moje odłożyć, bo zaraz będę przeciążony znowu. Jestem taki grub.
Wiesz o tym, że jak wydajesz punkty właśnie tego na umiejęt... ten, te punkty umiejętności na kondycję, to wtedy dosta- masz więcej udźwigu.
W kondycję to ci się zwiększa, tak.
Możesz nieść.
Dlatego ja prawie wszystko w kondycję zacząłem ładować.
Need a ride?
<laughs>
Where do you want to go?
O kurde, ale mnie zaczęło ścinać.
mm, Farkret, pęknina.
Climb and back and we'll be off.
Ej, Łaś, wiesz, że wczoraj Paweł trafił różową autokampę?
If you've never been to Riften, be sure to visit the Blackbriar Meadery.
Już dwa różowe skiny trafiłem w skrzynce.
You Knights of Adsmere forget all.
Gdzie jest krzyż?
W kościele.
Gdzie jest mój dom?
Nie wiem.
Ale nie, bo ja kupiłem sobie dom i nie wiem, gdzie jest.
Ale w Białej Grani czy gdzie?
No w Białej Grani.
A, no to jest przy wejściu, koło Kowala.
Tak? Tak blisko?
Mhm. No. Ale on jest mały.
Lol. Wiem.
Hold that. Before I let you into Riften, you need to pay the visitors tax.
Go szukałem pół godziny. A no widzę go. A nie. Czekaj.
For the privilege of entering the city.
Powinieneś mieć zadanie, że ten wchodzi,
What does it matter?
O, czekaj, widzę go.
idziesz do domu. Yy, przekonaj, przekonaj, oczywiście, że przekonaj.
Chyba. Ten taki tu?
All right, keep your voice down.
Pijany łowca? Nie.
You want everyone to hear you?
A nie, dobra, widzę go.
I'll let you in. Just let me unlock the gate.
Wieczny domek.
No, właśnie.
Za trzy tysiące go kupiłem.
Za ile jedzenie?
Wtedy, kiedy się zrobi.
Najdroższy jest ten.
Co, mamo?
Yy, najdroższy jest dom w y, samotni.
Były dwie, trzy czwórki tylko.
Tak? Ile?
Yy, nie wiem, nie pamiętam.
I had another run-in with the Thieves Guild.
Ale drogi jest.
I don't know you.
A se, a se jak wkurzenie, to wpiszesz sobie kod po prostu na hajs.
You and Riften looking for trouble?
Nie.
Co ja tu mam?
Yeah? Well, I got news for you.
Y, ten, znalazłem kopalnię Embornu.
You can pretend not to hear me all you want.
U.
I'm really getting tired of your excuses.
No, mamy dwadzieścia dwie sztabki.
When you borrowed the money, you said you'd pay it back.
Czekaj, bo ja idę zabić Grelot. W sierocińcu.
Diaden maga.
Jestem takim mordercą.
Orkowy sztylet. Kostuch odmrożenia.
Ile ja mam w ogóle tego udźwigu?
Zadaje osiem obrażeń co sekundę od zimne
Boże, ile... Ile ja rzeczy mogę jeszcze nosić?
kondycji. Mm, ja tak, chcę zostawić tutaj laskę Magnusa, ten mieczor,
Those who shirk their duties will get an extra.
Spalę ją.
ten jest fajny.
Do I make myself?
Mm,
Ale
I wonder.
lordowskie
Giń.
Saw so many.
strzały mogę wywalić. Y, inwentory, broń.
Grillin. I wonder the possibilities.
Nara.
Stalowe strzały też mogę wywalić, mi się nie przydadzą. Y,
Dobra, teraz muszę iść spać, żeby mnie zaprowadzili do tamtego tajnego miejsca.
trój.
Muszę zabić jakichś niewinnych ludzi.
I znalazłem jakieś y, elfie rękawice, które zwiększają zadana, zadawane obrażenia od łuków o trzydzieści procent.
My food is the best in all of Skyrim.
O, ja lubię łuk.
Ja też lubię łuk. Emborowa tarcza. To znalazłem.
Ebonowa.
No ebono, nie, embyonowa. No embonowa. Taka metalowa ładna jest.
People of Riften,
To nie jest metalowe.
Tarcza.
Yes, Sarah?
heed my word.
Jest. Eb, ebonowa.
The return of the dragons is not me.
No. A Ebon to nie jest ten.
Pancerz trzydzieści osiem.
Ebon to nie jest metal.
This is one of the signs. The signs that Lady Mara is
Znaczy u mnie jest metalowa.
Got the coin?
displeased with your constant inebriation.
You're welcome.
Yy, chcę wynająć pokój. Tak, bardzo chcę wynająć pokój.
Sure thing. It's yours for a day.
No u mnie jest cała metalowa, no nie?
Come back and see us.
No jest czarna.
No czarna.
Flagons filled with your vile liquids and embrace the
No właśnie.
No.
teachings of the Handmaiden of Kyne.
Ale jak to ebonowa może mieć trzydzieści osiem pancerza?
No, no, no. I don't have any business with you, so get out of my face.
Keerava, certainly we can come to some sort of an understanding. These people must be made aware of the chaos they've sown.
A tutaj? Należy do kogoś.
Enough, Maramar. We've all heard of the dragon.
Maska Morkara.
Moje łóżko.
Wię- przyspiesza regenerację magii o sto procent.
Poszedłem spać.
To.
Boże, nie zabrali mnie.
Koszt wszystkich zaklęć zmniejszono o piętnaście procent plus pięćdziesiąt punktów magii.
Siódma po południu. Ósma. Jeszcze raz.
Szata arcymaga. To jest świetne.
Running a little light in the pockets, lad?
Żelazna tarcza mi się nie przyda.
Boże, nie chcę cię.
I can take a hint, lad.
Wypadł z mojej ziemi.
You want to make some coin? Come find me.
Ale mam...
Just keep your sermons at and let us all sin in peace.
Ale jestem piękny.
No wiem.
Boże, co za zbugowani ludzie.
Glad to see you finally came to your senses.
Nie chcę.
Ready to make some coin?
Right this way.
Gildia złodziei są dziwni. Wypad.
No oni są dziwni strasznie.
Glad to see you finally came to your senses.
Wypad.
Ready to make some coin?
Wypad. Wypad. Psi, psi. Ale później dostajesz od nich zbroję jak w Tifie.
Tak?
No.
Jaką?
No wygląda trochę jak... Kojarzysz grę Thief?
Mhm.
No, no to mniej więcej podobną dostajesz.
A ona ma jakieś bonusy?
No, oczywiście, kurde.
Jakie?
You know if there's anything else you need.
Na przykład jak kucasz, nie?
Hmm?
No to możesz chyba stać się niewidzialny ogółem.
Zajebiste.
No, dajesz. Please, weźcie mnie. Dobra. Idę spać gdzie indziej.
Ja mam łuk, który zadaje trzydzieści pięć obrażeń.
A czemu ty nie nagrywasz tego jak ten? Jak ogółem to robisz?
Bo mi się nie chce.
Co?
Bo mi się nie chce.
Aha. Okej. Ja to właśnie nagrywam, więc...
Mam też niebie...
Zamknęli mi to!
niebiańską przystań.
Welcome to the Bee and Barb, my lord. If I can interest you
Co to jest niebiańska
Gdzie jest
in one of our
przystań?
wyjście?
special drinks, you let me know.
Mordo.
Tutaj wyjście, dobra, dziękuję. Bardzo zły lokal, nie polecam.
Working at the Riften Fishery is tough, but it puts some coin in my pocket.
Mapa. Y, idę do Białej Grani. E, Boże, nie do Białej Grani. Dodreczny łuk jest spoko.
Ja się cieszę, że, że są też fast travelingi, no nie?
No.
Jakby ich nie było.
Got some fresh... Sure thing. It's yours for a day. I'll show you to your room. Right this way.
Tam jest kopalnia.
Let me know if there's anything else you need.
Minecraft.
No, mam nadzieję, że teraz będzie normalnie. No nie, no kurde. Budzisz się wypoczęty. Ja ci dam wypoczęty.
A jakie ty masz mody?
Nie, no kurde. Co?
Jakie masz mody?
Ja mnóstwo. Z kiju na przykład wiesz, że masz... Inaczej wygląda twój ekwipunek.
Mhm.
Nie, inwentory. A ty teraz szukasz modów?
Nie. A gdzie się je szuka?
W workshopie można po prostu.
Tak?
Mhm, Boże. O nie, mało F P S-ów, mało F P S-ów, mało F...
To też się instalują. Duże są jakieś?
Co?
Duże są? Dużo ważą?
Nie, ja mam ich milion. Boże. Dobra, kończę na... A nie? Nie, no kurde, nie poprawiło mi się oczywiście. Dobra, ja kończę teraz nagrywać. To nara, pa.